Ślubuję pracować dla dobra narodu polskiego i pogłębiać jego jedność, przyczyniać się do umacniania więzi władzy państwowej z ludem pracującym, troszczyć się o jego sprawy, nie szczędzić swoich sił dla wykonania zadań Rady Narodowej.
Wysoka Rado, formułując program dynamicznego społeczno-gospodarczego rozwoju kraju, szósty zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej zwrócił uwagę na ścisłą współzależność celów gospodarczych i społecznych ze świadomością, aktywnością i zdyscyplinowaniem społeczeństwa oraz funkcjonowaniem instytucji politycznych i państwowych Polski Ludowej. Za jeden z najistotniejszych czynników realizacji przyjętej strategii rozwoju we wszystkich dziedzinach naszego życia zjazd uznał umocnienie roli i zwiększenie uprawnień terenowych organów władzy oraz usprawnienie działania administracji terenowej. Konsekwencją tego doniosłego postanowienia zjazdu była w pierwszym etapie dokonana przed rokiem reforma władzy i administracji na terenach wiejskich, a następnie w oparciu o postanowienia pierwszej Krajowej Konferencji Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej <clears throat> reforma władzy terenowej i terenowej administracji na szczeblu wojewódzkim, powiatowym i miejskim. W ten sposób powstał